To ja Miki Ziom. Dzisiaj zrobię taki shortcik. Kto mniej zrobi kroków w wchodzenie na te schodki.
Yy, dobra. Ten schodek, ten schodek też się liczy. Ten schodek też się liczy, ale ten tutaj już się nie liczy, bo to by było za długo.
No ten schodek też. Zaczyna.
Dawaj, Miki.
Dobra.
Raz.
Czekaj.
Nie można podpierać się rękami jak coś. Ale w sensie o kolano możesz, tylko nie o ziemię. A, raz. Dwa. Trzy. Dobra.
Już. No.
Nie pokazuj.
Raz. W trzecim schodku. Dwa. I trzy. Tyle samo, tyle samo.
Będzie dogrywka.
Dobra, dogrywka.
Dogrywka, dogrywka.
Może,
Miki.
może się zabije? Dobra.
Może. Raz.
Gdzie jestem?
Tutaj jesteś.
Dobra. Hop.
<laughs> Trzy.
Trzy zaś. Dobra, to Olga. Boże, nie.
Było. Było? Uznajesz to?
No tak ten klocyk trochę taki.
Ale ten tu czy tamten?
Ten tu, tu.
Uznajesz to?
No, pół na pół, dobra, masz o, jed... o pół punkta więcej. O pół punkta więcej wygrałaś.
No czyli wygrałam.
Esiunia, Najka, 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 Najka.
Ej, chcecie, żebyśmy zrobili coś takiego w wersji koszykarskiej?
No właśnie. I kupujcie takie, o, takie opaski gdzieś kupcie, bo to jest mega fajne.
A, i wbijajcie na kanał Mikołaja.
I wbijajcie na mój kanał Miki Ziom Basketball. No!